Witam serdecznie, z tej strony Rafał z MotoRW. Oczywiście kolejny dzień, no to kolejne motocyklowe nowości, jakie trafiają do naszej oferty. Za mną kolejna propozycja, jeżeli chodzi o pojemność 125 i dla tych, którzy mają prawo jazdy kategorii B od 3 lat bądź prawo jazdy kategorii A1. Słuchajcie, bardzo ciekawe jest, jak ten rynek się zmienia, bo kiedyś MT-125 to był taki nasz jeden z topowych modeli, które no tak naprawdę do połowy wypełniały nasz salon. Z roku na rok coraz ciężej fajną 125 dorwać. No nie ma co się dziwić, to są motocykle, o których wszyscy zaczynają, a my też prowadzimy dosyć mocną selekcję, żeby to naprawdę były ładne motocykle, całe w fabrycznych plastikach, ładne, nie jakieś poobdzierane. Ciężko jest naprawdę taki model znaleźć, no ale raz na jakiś czas się udaje. No i tego przykładem jest kolejna MT-125, tym razem z 2017 roku. Motocykl już wyposażony w system ABS na oba koła, z całkiem fajnym przebiegiem o 29 tysięcy, co jak na, no myślę, że ośmiolatka, no to świat i ludzie, no myślę, że normalny przebieg. Drugie tyle ten motocykl powinien śmiało zrobić na tym samym silniku. No i co? Bardzo ładna czarna kolorystyka, matowa, myślę, że bardzo uniwersalna i dla chłopaka, i dla dziewczyny. Fajny sprzęt na początek. Zapraszam do krótkiej prezentacji. Kto wie, może właśnie takim MT-kiem z naszego salonu wyjedziecie. Jeżeli nie MT-kiem, no to być może jakimś innym motocyklem, a ich akurat u nas nie brakuje. Zobaczcie sami, co dla Was przygotowaliśmy. No i proszę bardzo, Yamaha MT 125, motocykl z 2017 roku. Od tego też roku już system ABS na oba koła był takim nieodzownym elementem Yamaha MT 125, no bo ona co do zasady wychodziła już od 14, po 15 roku ABS był opcjonalny, a od 17 ABS był już takim jakby integralną częścią motocykla i w tym motocyklu ten ABS jest. Czy to jest jakaś najważniejsza funkcja tego sprzętu? Myślę, że nie, no ale na pewno dla tych początkujących, jeżeli można skrócić czas hamowania, na pewno będzie to na plus, tym bardziej, że to jest motocykl, no tak jak Wam wspominałem, z reguły do zaczęcia przygody, do nauczenia się całej jakby no, schematu jazdy motocyklem i tak dalej. Jeżeli będzie bakcyl na motocykle, świetnie, pójdziecie na prawo jazdy, przesiądziecie się na coś większego, jeżeli nie, no to pożegnacie się z motocyklem. No i tutaj ważna informacja, że właśnie dzięki temu, że 125 ma takie ssanie na rynku, każdy chce 125, no bo nie trzeba prawa jazdy, no to nawet jeżeli Wam się ten motocykl znudzi za rok czy dwa, sprzedajecie go za praktycznie taką samą kwotę, za którą go nabyliście. A jeżeli nie, jeżeli się wkręcicie i faktycznie Wam 125 starczy, no to wciąż to jest motocykl, który generuje bardzo niskie koszty utrzymania, jest tani w utrzymaniu, tani w eksploatacji, wszystkie podzespoły do niego są naprawdę, no porównując oczywiście do dużych motocykli, no to po prostu jest relatywnie tani. No a osiągi myślę, że już no naprawdę sympatyczne, no bo te powyżej 100 na godzinę kilometrów oczywiście jedziemy, myślę, że nawet autostradą można te 120 sobie śmiało rozwinąć, w zależności od tego, kto ile waży, podejrzewam, że tam będą się ludzie kłócili, że czasem jest 130, czasem 110, no to już jest dużo zmiennych, no ale czy najważniejsza informacja, że powyżej 100, powyżej nawet tych 100 na godzinę możemy sobie śmiało jechać autostradą czy obwodnicą Nie martwiąc się o nic, bo ten silnik naprawdę będzie dawał radę. Sześciostopniowa skrzynia biegów, no czyli tutaj no tak samo ta szóstka myślę, że jest fajnym biegiem takim na dalsze wycieczki. No ale motocykl tak naprawdę w cyklu mieszanym zachowuje spalanie na poziomie 2,5, maksymalnie 3 litrów benzyny na 100 km. No to naprawdę no nie ma auta w gazie, które wam tyle spali. No a tutaj jednocześnie dostaniecie mnóstwo frajdy z jazdy, no bo jednak to będzie wciąż motocykl do tego ruchu ulicznego, będziecie odkryci, więc myślę, że fajna jest to historia, tym bardziej, że motocykl jest pełnowymiarowy. Jak kiedyś wam się przyjdzie zrobić prawo jazdy na duże motocykle, no to tak naprawdę czy na MT-07, czy na jakichś tam innych odpowiednikach, to będziecie siedzieli praktycznie tak samo, bo to jest duży sprzęt. Oczywiście no wagowo te wszystkie następne będą cięższe i tak dalej, ale jeżeli chodzi o wysokość fotela, pozycję za kierownicą, tutaj jest 100% zbliżona do dużego sprzętu, więc macie tak, maksymalną moc, czyli 15 koni, to jest ważne, no bo jednak no, skoro i tak możecie mieć tylko 125, no to fajnie, żeby to była najmocniejsza wersja. 15 koni, czyli max, chłodzenie cieczą, wtrysk, czyli żadnego gaźnika, ssania, kranika, nic nie ma. Bardzo prosty w obsłudze. No i możliwość jazdy na B, tani w eksploatacji, myślę, że to są takie główne plusy tego też motocykla. Co więcej, no motocykl w fajnej wersji kolorystycznej, bo właśnie od 17 roku i tylko w tym roczniku występowała taka wersja właśnie czarny mat połączony z taką czarną satyną. Zobaczcie, to jest taki mat jeszcze z drobinkami. No, bardzo, bardzo fajnie się ten lakier w słońcu prezentuje. Oprócz tego motocykl tak naprawdę cały w serii, z wyjątkiem tylnego uchwytu na rejestrację, bo w fabryce macie taki długi plastik aż praktycznie pod samo koło. Tutaj ktoś sobie zastąpił je takim krótkim, regulowanym uchwytem na rejestrację. Możecie sobie uregulować pochylenie tejże rejestracji. No a tak, to jest motocykl całkowity w serii, oryginalny wydech, oryginalne kierunkowskazy, lusterka, klamki, wszystko w tym motocyklu zachowało się no po prostu takie dziewicze, niestuningowane. Motocykl po serwisie olejowo-filtrowym, macie nowy olej w silniku zalany motulem, więc tak naprawdę na start myślę, że nie ma wkładu finansowego. No bo co, bardzo ładny komplet opon, z tyłu to jest praktycznie nówka sztuka opona, Michelinka, czyli dokładnie taka, w jakiej ten motocykl wjechał jako nowa, ale ta jest praktycznie, w sensie od nowości, ale to jest po prostu już druga opona, ale bardzo ładna, naprawdę bardzo ładna, myślę, że praktycznie nowa. Z przodu też bardzo ładna opona, więc myślę, że zdecydowanie daleko im od wymiany. Klocki z przodu, z tyłu spoko, zawieszenie suche, silnik ładnie pracuje, tutaj też nie mam żadnych zastrzeżeń, akumulator jest w porządku. No myślę, że spoko propozycja. Dla kogoś, kto szuka motocykla na start, świetny pomysł. Myślę, że z MTK każdy z Was zadowolony po prostu będzie. Oczywiście ten mały serwis, dostaniecie u nas taką książkę serwisową, w której będzie wpisane, że przy tym przebiegu taki olej był wymieniony, to Wam też ułatwi serwisowanie motocykla na przyszłość. No i co? Ja Was zapraszam oczywiście do nas do Żardowa, Jaśminowa 20, MotoRW, wpadajcie, zjemy sobie piąteczkę, pogadamy o motocyklach, możemy się napić kawy, mogę Wam coś od siebie poopowiadać, podopowiadać i też pomóc po prostu w wyborze motocykla, bo może się okazać, że przyjdziecie do nas na miejsce, okaże się, że no nie, jest troszeczkę nawet dla mnie za duży. Wtedy możemy porównać go z innymi. Mamy też KTM Duke 125, jeszcze mniejsze jakieś, tak jak YBR czy WR. No zawsze w stałej ofercie coś się dla Was innego znajdzie, więc warto myślę, że do nas po prostu przyjechać.
No i kto wie, jeżeli to będzie strzał w dziesiątkę, Wam się ten motocykl konkretnie spodoba, no to możecie go nawet zabrać na przejażdżkę, my tego nie wzbraniamy, wręcz przeciwnie, zachęcamy, żeby jazdę próbną takim motocyklem sobie odbyć. No i jeżeli będzie wszystko na tak, no to oczywiście możemy taką transakcję finalizować. Jeżeli przyjedziecie do nas od razu busem czy przyczepką, no to pamiętajcie zabrać ze sobą parę pasów transportowych, no i my Wam też możemy pomóc zapakować taki motocykl na Wasze auto. Jeżeli nie macie możliwości, to my Wam też motocykl możemy dotransportować w każde miejsce w Polsce. Zadzwońcie, zapytajcie, przekierujemy Was, że tak powiem, czy tam po prostu powiem Wam dokładnie, ile kosztowałby taki transport. Jest szansa nawet zamówienia sobie transportu tego motocykla pod swój dom. Wystarczy zadzwonić właśnie, zapytać, ile by to kosztowało. Z góry płacicie za sam transport. My do Was przyjeżdżamy i wtedy za motocykl płacicie już u siebie na miejscu pod domem, więc myślę, że to też jest taka całkiem fajna opcja w obie strony. Gorąco do takiego rozwiązania też zapraszam. Wbrew pozorom to jest dzisiaj jedno z najczęściej wybieranych możliwości zakupu nas motocykla. No i co? Można kupić też maszynę na raty. Tak Wam jeszcze na szybko odpowiem na pytania, które z reguły się pojawiają. Można kupić na raty. Te raty są organizowane przez bank, no ale oczywiście my możemy w tym uczestniczyć po prostu przez to pośredniczyć, żeby Wam to jakby ułatwić całą procedurę. Wystarczy, że zadzwonicie, my Was przekierujemy dalej do naszej koleżanki od finansowania, ona Wam wszystko wytłumaczy. No i możecie rozbić cały motocykl w raty, możecie też jakąś jego część, tylko jeżeli, nie wiem, macie uzbieraną dychę i brakuje Wam tylko końcówki, no to tą końcówkę też możecie sobie rozbić w raty. Warto sobie też taką opcję skonfrontować. No i co? Zaraz go oczywiście Wam jeszcze zapalę, ale zanim to, no to przypomnę, że jeżeli szukasz motocykla, ale generalnie wiesz, że to jeszcze nie jest ten egzemplarz, ale podoba Ci się, jak do tego podchodzimy, podoba Ci się firma MotoRW i chciałbyś nas poznać, chciałbyś po prostu tu się zjawić, no to oczywiście też Cię zapraszam, no ale możesz już sobie co do zasady zasubskrybować nasz kanał na YouTubie, wtedy będziesz na bieżąco z tym, co do naszej oferty trafia. No jeżeli wygodniej Ci to zrobić przez Facebooka czy Instagrama, to tam tak samo codziennie dodajemy relacje z tego, co do oferty, po prostu co do oferty trafia i z tego, co z oferty znika, więc możesz tak samo na bieżąco być, śledząc jedynie nasze social media. Więc zapraszam Was serdecznie. Oczywiście całą pełną ofertę znajdziecie na motorw.otomoto.pl. Tam możecie wyfiltrować każdy motocykl i zobaczyć dokładnie każdy motocykl ma swoje odzwierciedlenie na aukcji internetowej, więc warto też sobie na to spojrzeć. No i co? Chyba z takiej wiedzy w pigułce to tyle. Dwa kluczyki oczywiście do motocykla. Przekręcam kluczyk 29,5 tysiąca kilometrów. Myślę, że taki normalny, zdrowy, no ale też autentyczny przebieg. Nie ma co czarować się, że będzie miał 20, ma 29. Uważam, że to też jest całkiem normalny przebieg jak na taki motocykl z tego wieku. No i co, bardzo fajna, kulturalna praca. Z racji, że jest fabryczny układ wydechowy, no to jest taka grzeczna, cicha i spokojna. No i co, słuchajcie, tyle chyba na teraz. Widzimy się na kolejnej prezentacji. No ja Was oczywiście zapraszam do obserwowania. No i co, odmeldowuję. Do usłyszenia, do zobaczenia. Siemanko, hej!